Cześć Maja, miło cię widzieć.
Bardzo mi miło, cześć.
Ostatnio słuchałem bardzo fajnego podcastu z tobą, gdzie powiedziałaś, że praca nad sobą to wygrana w totolotka. Pamiętasz to?
To jak wygrana w totolotka?
Że, że to powiedziałaś? Tak, tak, tak. I,
Jeśli się uda, bo efekty są ważne.
I właśnie chciałbym trochę pociągnąć ten temat. Którą cechę albo które swoje przyzwyczajenie musiałaś przepracować i było ci najciężej?
<laughs> Kontrolę. Ja lubię wszystko kontrolować. Jestem zodiakalnym baranem, mam też taki mocny dość charakter. Lubię mieć wszystko pod kontrolą, więc musiałam odpuścić. W ogóle odpuszczanie jest fajne, jeśli chodzi o pracę nad sobą, bo czasami nie, słowa niewypowiedziane są lepiej zrozumiane, czasami warto czegoś nie komentować, czasami warto powiedzieć coś, ale konkretnie, wiesz, jakby to jest jedna z cech, które, czyli ta, ta kontrola, którą musiałam przepracować, ale, ale było dużo rzeczy, wiesz, jakby ja jestem osobą, która jakby zmianę zaczyna od siebie. Ja nie zmieniam wszystkiego dookoła, tylko zmianę zaczynam od siebie.
No dobra, i jak się uczyłaś niekontrolowania? Bo jak się uczyłaś niekontrolowania?
Proszę?
Bo nauczyć się kontrolowania jest łatwo, a jak się tego oduczyć, jak to jest takie totalne e, przyzwyczajenie?
Trzeba odpuścić. Trzeba odpuścić, po prostu umieć odpuścić. Umieć e, e, powiedzieć, e, że dążenie do ideału od człowiecza i e, nie możesz mieć nad wszystkim kontrol, kontroli, e, bo to nie jest ludzkie. A ja chcę żyć, chcę żyć i jakby, wiesz, e, czerpać z tego życia, robić przyjemne rzeczy, przyjemne projekty. Przyszedł taki moment po czterdziestce, kiedy po prostu postanowiłam, że odpuszczam pewne rzeczy na korzyść innych, fajniejszych.
No, idealnie, że to ci się e, udało. A jakbyś miała taką dać radę ludziom, co jeszcze warto odpuścić?
Um, wiesz, ja bym nie chciała um, dawać rad, bo uważam, że nie ma jednej uniwersalnej rady, którą e, można dać i która, e, którą jak wdrożymy w życie, to, to ona coś zmieni. Mm, trzeba samemu znaleźć e, te błędy, które się popełnia i nad nimi pracować. E, i nie bać się.